Dzień dobry serdecznie, przed nami kolejny odcinek Piłkarskiego Rankomatu, w którym to Wy wybraliście najlepszych piłkarzy w historii na danej pozycji. Przypomnijmy, bo to zawsze przy tego typu badaniach jest ważne, grupa badawcza 57% osób to osoby w wieku 18-25 lat, 47% osób to kibice mówiący, że Barcelona lub Real Madryt <clears throat> to jest ich ulubiony klub. Musimy o tym pamiętać, zawsze to przypominam, ale to nadal się powtarza, analizując wyniki. I to, co musimy też wziąć pod uwagę, to, że dzisiaj mamy pozycję prawego napastnika, prawego skrzydłowego, więc myślę, że wszyscy też, tak jak przy poprzednim odcinku, wszyscy wiedzą, kto wygra, ale i tak będzie niezwykle ciekawie w tej drodze do tego miejsca numer 1, więc zapraszam. Partnerem serii Piłkarski Rankomat jest Rankomat.pl, który przygotował specjalną ofertę dla widzów kanału footroll. Ci, co obserwują mnie na innych mediach społecznościowych, wiedzą, że rok temu miałem wypadek samochodowy i przekonałem się na własnej skórze, że dobre ubezpieczenie to jest podstawa. A jak wybrać dobre ubezpieczenie i przy okazji na tym oszczędzić, no to już Wam tłumaczę. Używając kalkulatorów ubezpieczeń Rankomat można szybko porównać ceny i zakres ubezpieczenia w wielu towarzystwach ubezpieczeniowych, filtrując oferty po kilkudziesięciu parametrach. Wybrane ubezpieczenie klient może kupić od razu online lub udając się do wybranego agenta. Dodatkowo dla widzów kanału footroll Rankomat.pl ma ofertę zwrotu gotówki w wysokości 150 zł. Po zakupie OCAC wystarczy podać kod FROL150, odpowiedzieć na pytanie w formularzu i gotowe. Na to nie koniec, bo w ramach tej promocji Rankomat organizuje dodatkowy konkurs, w którym do wygrania są 4 iPhony 12 Pro. Szczegóły konkursu i linki znajdziecie w opisie. Przypominam, że oferta Rankomat.pl, ta promocja obowiązuje od polis na 500 zł. Wszystkie informacje macie właśnie w opisie, a my po prostu przejdźmy do naszego rankingu. Miejsce 10 i to troszeczkę tutaj dyskutowaliśmy o tym przy ofensywnych pomocnikach, dlaczego Clarence Seedorf nie znalazł się tam i rzeczywiście powinienem go dać, bo w tamtej pozycji umieściłem go jako prawy skrzydłowy, prawy napastnik, gdzie grał rzadziej zdecydowanie, ale no stało się i znalazł się tutaj na miejscu 10, zdobył 0,9%, przepraszam, głosów. Zawodnik niesamowicie utytułowany, uważam, że w tym rankingu jest za nisko, nawet abstrahując od tego, że nie jego nominalna pozycja. Z Ajaxem wygrywał poza Mistrzostwem Holandii, wygrał Ligę Mistrzów, z Realem tak samo Mistrzostwo Hiszpanii i Liga Mistrzów zdobyta, z Milanem dwukrotnie Mistrzostwo Włoch, dwukrotnie zdobyta Liga Mistrzów. Bardzo dużo też odznaczeń takich indywidualnych, nagród indywidualnych. Zawodnik naprawdę, nie wiem, zastanowiłem się, czy powiedzieć legendarny, zawahałem się, ale myślę, że tutaj nie ma najmniejszego powodu. Jest to zawodnik legendarny. Na miejscu 10.
Miejsce dziewiąte. I tu już na przykład mamy bardzo, bardzo ciekawe już zestawienie pomiędzy Sterlingiem, a który zajął miejsce dziewiąte. Też 90 waszych głosów, ale tam no, w tych punkcikach jakieś tam jednostkowe sprawiły, że jest wyżej. Raheem Sterling, który wygrał do tej pory dwukrotnie Mistrzostwo Anglii z Manchesterem City i w zasadzie to jest jego gablota trofeów, które zrobił. Oczywiście Złoty Chłopiec z 2014 roku, był w drużynie Ligi Mistrzów UEFA. Świetny piłkarz, to w ogóle nie ulega wątpliwości. Bardzo ważne ogniwo w talii Pepa Guardioli, to też nie ulega wątpliwości, ale czy on już zapracował sobie na pozycję wyższą niż na przykład właśnie Clarence Seedorf? No ja powiem, że nie i nawet nie będę się wahał, ale jeżeli macie inne zdanie, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach. On na miejscu dziewiątym. Miejsce ósme. No facet, który umiejętności ma kosmiczne i gdyby w głowie też miał lepiej poukładane, to myślę, że ta kariera jego potoczyłaby się o wiele lepiej. Ricardo Quaresma, 1,1% waszych głosów. Jego plan klubów, w których był od Sportingu przez Barcelonę, Porto, Inter, wypożyczenie do Chelsea, Besiktas, później Arabia, znowu Porto, Besiktas. No, krążył po tych klubach niesamowicie. Talent miał ogromny, mówiło się, że przecież on i Cristiano Ronaldo swego czasu to były dwa takie wielkie talenty, a jak potoczyła się ich kariera, to wiadomo i to pokazuje, kto gdzie miał głowę też. Wygrał oczywiście ze Sportingiem Mistrzostwo Portugalii, trzykrotnie również z Porto, wygrywał z Interem, wygrywał z Besiktasem. Ma naprawdę sporo tych nagród zdobytych. Ma też Mistrzostwo Europy oczywiście na koncie i nie można mu odmówić, no oczywiście jego najbardziej charakterystyczny element to strzał z zewniaka. Świetny piłkarz, bardzo duży talent. Ja nadal oczywiście dałbym go mimo wszystko też nad Sterlingiem, tak jak się znalazł, ale nadal Clarence Seedorf moim zdaniem, nawet biorąc pod uwagę, że nie jest to nominalna pozycja Seedorfa, i tak bym go tutaj umieścił wyżej, no ale Quaresma na miejscu ósmym. Miejsce siódme. Oj, nisko. Powiem szczerze, nisko. Spodziewałem się, że tutaj top 5 będzie obowiązkowo. Angel Di Maria 2,2% waszych głosów i naprawdę nie wiem, czemu jest tak nisko. Zobaczymy za chwilkę, kto jest nad nim. Pomijając, że to jest tam król strzelców Pucharów Francji, jakieś tego typu rzeczy, król asyst Ligę, bo umówmy się, że to nie są jakieś specjalne, ale jest na przykład piłkarzem roku w Argentynie. Raz został wybrany, co jest ogromnym wyróżnieniem. Pamiętajmy, jaki piłkarz argentyński gra tam w piłkę. W drużynie Ligi Mistrzów się znajdował, to fakt. Wygrywał 4 razy Mistrzostwo Francji, Ligę Mistrzów z Realem, Hiszpanii, Mistrzostwo z Realem i Mistrzostwo Portugalii. Jest to piłkarz naprawdę Świetny, naprawdę świetny. Nie jest tak utytułowany być może właśnie jak Clarence Seedorf chociażby. I też uważam, że no Seedorf mimo wszystko będę się upierał, może jestem jakimś maniakiem, ale powinien być wyżej. Ale też Di Maria jest bardzo nisko, biorąc pod uwagę osoby, które tutaj piłkarze, którzy znajdą się nad nim, ale to jest bardzo indywidualne i jestem ciekawy tej dyskusji, bo o ile nad miejscem pierwszym specjalnie nie będziemy dyskutować, to te uszeregowanie kolejnych graczy pewnie będzie budziło jakieś tam kontrowersje. Miejsce szóste, Gareth Bale. No, nie ulega wątpliwości, że piłkarz rewelacyjny, 2,3% waszych głosów zdobył. Gareth Bale, moi drodzy, myślę, że gdyby nie te ostatnie przygody jego w Realu, gdzie siedział za wszelką cenę, zarabiał dobry pitos, teraz wypożyczony do Tottenhamu, gdzie w tej końcówce jego wypożyczenia zaczął przynajmniej się trochę odradzać, to byłby w tym rankingu wyżej i myślę, że też byłoby to zasłużone, bo jest to piłkarz rewelacyjny. Też to prawe skrzydło jego, pamiętajmy, że on zaczynał jako lewy obrońca w ogóle i później lewe skrzydło, tutaj jest umieszczony jako prawoskrzydłowy, ale przy niektórych tych piłkarzach jest to naprawdę ciężkie do wybrania tej jednej pozycji. Bardzo dużo nagród, już jako młody piłkarz. Wygrywał Ligę Mistrzów 4 razy, 2 razy Mistrzostwo Hiszpanii, to wszystko oczywiście zdobywał <laughs> z Realem, no bo nie z Tottenhamem, przepraszam, że się zaśmiałem, ale tak nawet samo z siebie trochę wyszło. Fajny turniej na Euro z Walią oczywiście, to też trzeba podkreślić. No ale mówię, to, że był bardzo podatny na kontuzję swojego czasu i to, że trochę podpadł kibicom, myślę, w tych ostatnich 2 latach, no to też swoje piętno na tej ankiecie na pewno odcisnęło. Miejsce piąte dla mnie właśnie to jest osoba, która powinna być mimo wszystko niżej, abstrahując od jego poziomu umiejętności, ale jak patrzymy na całą karierę, to jest Mohamed Salah, ma 3,8% waszych głosów, czyli spory przeskok nad resztą jak na razie. Oczywiście triumfował poza Szwajcarią, Basel 2 razy mistrzostwo, w Liverpoolu, no to mistrzostwo Anglii, ta Liga Mistrzów to jest w bardzo dużej mierze jego zasługa, tworzy wspaniałe trio, z kimkolwiek nie był zestawiany. Wygrał Złotego Buta również Premier League, był graczem sezonu Premier League, ma bardzo dużo tych nagród indywidualnych. Ale pamiętajmy, że ta jego kariera tak naprawdę nabrała tempa w 2017 roku. Myślę, że możemy tak śmiało powiedzieć, że do tego 2017 roku oczywiście był złotym chłopcem UEFA wybierany, jasne, graczem roku szwajcarskiej też Premier League w 2013, ale no tacy zawodnicy są wybierani co roku i my często nawet nie wiemy, kim oni są, bo później te ich kariery tak nie strzelają w górę. Ale ten topowy światowy poziom to jest pewnie ten 2017 rok i od tamtego roku rzeczywiście w tej czołówce się utrzymuje, więc też nie jestem jakoś mocno zdziwiony, że on jest na tym piątym miejscu, bo to jest kawał rewelacyjnego zawodnika, ale nie wiem, ja chyba mam ból od tego Seedorfa cały czas. Chyba o to chodzi.
Miejsce czwarte. Ajajaj. Ajajaj. No kurde, zasłużenie w tym top 5. Luis Figo, 5,3% waszych głosów. Mój idol z dzieciństwa, kiedy jeszcze grał w Barcelonie. Miałem plakat, cieszyłem się. Pamiętam, jak strzelał bramki na Euro. Cudowna bramka Anglikom strzelona. I to wszystko zniszczone. Zniszczył jedną decyzją. Nie to, że jest świetnym piłkarzem i takim pozostał, bo to jest jasne, ale to wszystko, co mi dał, zabrał mi w jednej chwili. Luis Figo tym swoim transferem do Realu, oczywiście, będąc kapitanem Barcelony. Bardzo utytułowany, zdobywał Puchar Mistrzów, Superpuchar Hiszpanii, Europy, interkontynentalny, Złotą Piłkę oczywiście, czyli też tytuł najlepszego piłkarza świata. Rewelacyjny piłkarz, fantastyczny zawodnik, obowiązkowo top 5, może nawet top 3. Ja nie wiem, czy ja bym go w top 3, szczerze mówiąc, nie dał za zawodnika, który jest nad nim jedną pozycję, zaraz do tego dojdziemy. Fantastyczny zawodnik, ale wybaczonka nie będzie. W sensie to nie jest tak, że ja traktuję Luisa Figo, że mam ochotę rzucać w niego świńskim łbem i życzę mu jakkolwiek źle, bo tak nie jest w stosunku do żadnego piłkarza. Chodzi tylko o to, że jeżeli mówimy o sportowym moim podejściu do danego zawodnika, to on moją sympatię stracił całkowitą. Tylko tyle. Albo aż tyle. Miejsce trzecie to jest też oczywiście może być dyskusja, bo to jest fantastyczny, rewelacyjny zawodnik i też to jest zasłużone w sumie. No ciężko, mówię ciężko. Arjen Robben, 7,3% waszych głosów, znowu spory przeskok tutaj mamy. Arjen Robben, który wygrywał Mistrzostwo Holandii, 2 razy Mistrzostwo Anglii z Chelsea, Mistrzostwo Hiszpanii z Realem, 8 razy Mistrzostwo Niemiec już z Bayernem, jak tam wjechał, no to tam już się po prostu zadomowił, gdzie nawet był królem strzelców Bundesligi i tam też zdobył Ligę Mistrzów właśnie z Bayernem. No, nazdobywał tych nagród, oczywiście nie wygrał Złotej Piłki, to jest jakby fakt, ale wszyscy się śmiali, Robben zawsze musi na tę lewą zejść. I to świadczy moim zdaniem też o jego klasie, że wszyscy wiedzieli, że on na tę lewą nogę prędzej czy później zejdzie, ale on i tak schodził na tę lewą nogę, i tak gubił krycie w ten sposób, i tak oddawał strzał na bramkę. Był dobry, wkurzał mnie niesamowicie, zwłaszcza jak grał w Realu, wkurzał mnie po prostu niesamowicie, ale dlatego mnie wkurzał, bo był dobry i taka jest prawda. Ale też miał w sobie coś irytującego, trzeba mu to przyznać. Co nie zmienia faktu, że fantastyczny zawodnik u nas na miejscu trzecim. Miejsce drugie, kurde, marketingowa legenda piłki nożnej, po prostu David Beckham. David Beckham za dzieciaka, jak się chodziło grać wolne i się robiło dośrodkowania, to dośrodkowałeś jak David Beckham, bo nikt nie miał strzału jak Roberto Carlos. Łatwiej było udawać, że się kopie jak David Beckham te zawijasy. I David Beckham był Przez tyle moim zdaniem pokoleń jakimś takim odnośnikiem już od Manchester United, później też przecież w Realu Madryt, a nawet jak trafiał do Stanów, to i tak się o nim mówiło, o tym jego mega kontrakcie. Później o tym powrocie do Europy też się mówiło, bo to jest pierniczona legenda, za przeproszeniem. To jest po prostu taka ikona sportowo-marketingowa, też to dodajmy, ale nie mówię tego w ogóle obraźliwie, bo on miał naprawdę ogromną jakość. On w tych klubach nie grał dlatego, że był czystym marketingiem, tylko był świetnym piłkarzem. 6 razy wygrał Mistrzostwo Anglii w United i Ligę Mistrzów. I może gdyby nie ten konflikt z Fergusonem, to zostałby tam na dłużej, zostałby tam legendą jeszcze większą tego klubu. No ale poszedł do Realu, gdzie wygrał tylko jedno Mistrzostwo Hiszpanii, co jest tak naprawdę na te 4 lata bardzo mało, uważam. No i później w Galaxy wygrał mistrzostwo też Francji z PSG, ale nie ulega wątpliwości. Szczerze mówiąc, ja z sentymentu też bym go tutaj dał na tym drugim miejscu i chyba tak właśnie go dałem. David Beckham, proszę Państwa. Miejsce pierwsze, zanim Wam powiem, kto to jest, chociaż Wy to już dobrze wiecie, powiem jeszcze o takich nazwiskach, które się tu nie znalazły, jak na przykład Gaizka Mendieta, Roberto Donadoni, Luis Enrique. Myślę, że dużo więcej nazwisk, które mogłyby się tutaj znaleźć, a się nie znalazły, nie ma. To też nie są takie nazwiska, niektóre z nich, które obowiązkowo za kogoś powinny się znaleźć, ale w ramach ciekawostki, jeżeli ktoś nie pamięta któregoś z tych zawodników, nie zna jego osiągnięć, to też polecam właśnie sobie rzucić okiem. A na miejscu pierwszym człowiek, o którym nie będę dużo mówił. 61,9% waszych głosów. Dodam tylko, że na żadnej innej pozycji żaden inny piłkarz nie zdobył takiej ilości głosów waszych jak Leo Messi. Tutaj tych wątpliwości z waszej strony było najmniej, ale też tego nie można przykładać jeden do jednego, bo Ronaldo miał konkurencję w postaci Ronaldinho na przykład, którego uwielbia wielu, wielu młodych teraz właśnie też kibiców, właśnie z tego przydziału nawet 18-25 myślę. I Leo Messi dla mnie i dla wielu najlepszy piłkarz wszechczasów. Niektórzy się z tym nie zgadzają, mają do tego pełne prawo, ja się w ogóle o to nie mam zamiaru wykłócać. Dla mnie jest, i nawet nie będę wymieniał tych 6 złotych piłek, tego co powygrywał, bo myślę, że wy to po prostu doskonale wiecie. Leo Messi w naszej jedenastce, zerknijmy, na razie to jest dziesiątka. Tak prezentują się wszystkie poszczególne wybory, ale został nam napastnik. I słuchajcie, w napastniku kolejny odcinek i zostały nam dwa odcinki, bo poza napastnikiem, gdzie jest przecież no Henry, Zlatan, jest Ronaldo, Luis Nazario, jest Lewandowski oczywiście, jest Raul, Del Piero, jest tylu, Drogba, Eto'o. Bitka niesamowita. Ja znam wyniki, was zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, a po nim będzie jeszcze wybór najlepszego trenera i najlepszego klubu, bo takie głosowanie też było w naszej ankiecie, więc jeszcze dwa odcinki. Zapraszam. Dzisiaj dyskutujemy o prawym napastniku, ale możecie też zgadywać, kto waszym zdaniem top 3 środkowych napastników w przyszłym odcinku. Zobaczymy, kto trafi. Za dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, hej!